Tutaj z zewnątrz to wygląda fatalnie, wewnątrz jeszcze mieszkania są jako takie, tak? Mówię, no ale w niektórych mieszkaniach to powiem panu, potwiera się okna, no to, to one same odpadną. Zawiasy z futryn wypadają, nie z futryn, no mówię, no Meksyk, no westerny można tylko z, zagrać, tak? Dziki Zachód jakiś, cokolwiek, no.
Nie wchodzą już w grę absolutnie żadne remonty, naprawy, bo byłyby nieuzasadnione ekonomicznie. No i w związku z tym zostały przeprowadzone wizje lokalne na miejscu, zainicjowane przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, no gdzie, z których wizji jednoznacznie wynika, że budynek rzeczywiście no, nie nadaje się do dalszego użytkowania.
W wyniku tego postępowania administracyjnego, które zostało zrobione, otrzymaliśmy protokoły z okresowych kontroli. I z tych protokołów, z kominiarskiego, budowlanego, wynika, że obiekt nie nadaje się do użytku. Problem z Długą jeden to jest jakby próba pogodzenia jakby interesów lokatorów, którzy tam mieszkają, Interesu gminy Miasto Skierniewice, która jest w jakiś sposób zobowiązana jako, do, jako właściciel do zapewnienia lokali zastępczych. No i, i nadzoru budowlanego, który musi wywrzeć presję na, na właścicielu czy na zarządcy, żeby, żeby poczynił takie starania, żeby mieszkający tam jeszcze ludzie, zanim zostaną wykwaterowani, żeby mieli poczucie bezpieczeństwa.
Opróżnienie no, polega na takiej czynności typowo administracyjnej, czyli składaniu wniosków przez administratora do Wydziału Ewidencji w Urzędzie Miasta o wymeldowanie tych osób, które są tam zameldowane, ale tak naprawdę ich centrum życiowe już od dawien dawna jest gdzie indziej. Wtedy będziemy wiedzieli, ile osób faktycznie w tym budynku przebywa i ile należy, jak to jest w decyzji, przekwaterować, czyli opróżnić budynek i wyłączyć z użytkowania. I wtedy będziemy wiedzieli, ile ewentualnie no, trzeba przygotować kolejnych mieszkań, czy socjalnych, czy, czy innych.
Kiedy już zweryfikują Państwo stan rzeczywisty mieszkańców, czyli tyle osób, ile tam rzeczywiście zamieszkuje, co dalej stanie się z nimi?
Powinni otrzymać lokale zamienne, które no, w zasobach miasta należy w jakiś tam sposób utworzyć, znaleźć.
To te gadane to ja już słyszę od jakichś pięciu, sześciu lat. Taka jest prawda. Od jakichś pięciu, sześciu lat co roku jest to samo. Wysiedlenie, wysiedlenie. A co do czego ludzie się męczą tutaj? No bo taka jest prawda, no. Co więcej dodać? Nic dodać, nic ująć, no.
No pokój z kuchnią dali na pięć osób.
Hmm.
Co syn ma już dwadzieścia cztery, córka ma najmniejsza sześć.
A nie boi się Pani, że to się Wam po prostu zawali na głowę?
No boimy się, ale co mamy zrobić?
Mhm. Yy, no nie wiem, być może będą się Państwo musieli stąd po prostu wyprowadzić.
No muszę, nie, no niech dają jak najszybciej, bo się też boimy, że to może się w każdej chwili zawalić.
No jeśli uważają to za zabytek, no to niech to konserwują i oddają dalej do użytku, a jak nie, no to niech to po prostu ludzi wysiedlą i dadzą mieszkania inne, bo mówię tutaj,
Może po prostu nie mają tych mieszkań w tej chwili.
wie pan co, jakby chcieli, to by mieli mieszkania. Innym potrafią dać, mówię. Komunalne, jakieś niekomunalne na pewno mają w, w blokach. Mało jest bloków.
My daliśmy Z G M-owi i gminie Miasto Skierniewice dwanaście miesięcy na to, żeby ten problem rozwiązać, czyli wykwaterować ludzi. W decyzji, którą wydałem, jest napisane, że bezzwłocznie wykwaterować stamtąd lokatorów, lecz nie później niż dwanaście miesięcy. To jest i tak, wydaje mi się, bardzo długo, jak na tą sytuację, z jaką mamy tutaj do czynienia.